Dzień dobry, dzień dobry. Ja mam na imię Maciek i mam tą przyjemność poprowadzenia dla Was dzisiaj zajęć takich rozruchowych, poranek z MOSiR, ćwiczenia ogólnorozwojowe. Przygotujcie sobie proszę kijek, przygotujcie sobie krzesło. Jak widzicie, dzisiaj bardzo nietypowo, bo jestem w samych skarpetkach, buty gdzieś posiałem, ale jest to efekt zamierzony. Zaczniemy bardzo spokojnie, bardzo tak statycznie. I dzisiaj właściwie wszystkie ćwiczenia będą właśnie takie bardzo spokojne, bardzo wyluzowane, tak żebyśmy się za bardzo nie zmęczyli na początku dnia i mieli siłę, żeby ten dzień spędzić aktywnie. Uwaga! Kijek w dwie dłonie i zaczynamy. Podnosimy sobie do góry i opuszczamy. Nabieramy powietrza i wydychamy powietrze. Nabieramy nosem, wydychamy ustami. Oczywiście możecie wykonać to ćwiczenie w pozycji stojącej. Jeszcze dwa razy. Świetnie. Stańmy sobie, odłóżmy krzesło, odłóżmy kijek, stańmy sobie przy krześle, kręgosłup prosty, nogi proste, nikt tutaj się na szerokość bioder. I zobaczcie, podnoszę teraz tylko i wyłącznie, zginam staw kolanowy i podnoszę podudzie i staram się dotknąć piętą do pośladka. 8, 9, 10. 10 powtórzeń na jedną nogę, na jedną kończynę dolną i 10 powtórzeń na kończynę drugą.
Ok. Siadamy sobie na krześle. Nogi do przodu i palce do siebie i palce do przodu. Palce do siebie i palce do przodu. Starajcie się jak najbardziej, jak najbliżej łydki dociągnąć palce i jak najdalej do przodu. Do siebie i do przodu. Do siebie i do przodu. I na przemian stronnie. Jeszcze po dwa razy na każdą stronę. 1 i 2. Świetnie. Nie wiem, czy było słychać, ale u mnie coś tu strzela w lewej stopie. Stajemy sobie przy krześle i wspinamy się na palce. Wspinamy się mocno na palce i opadamy. Mocno wysoko na palce i opadamy. Wysoko na palce i opadamy. Oczywiście możecie się przytrzymać krzesła. Tylko nie obciążajcie tutaj, nie przenoście tutaj ciężaru przez dłonie na krzesło. Tak, żeby palce i łydki pracowały. Stopy na szerokość, stopy na szerokość bioder. I wspinamy się i opadamy na całą stopę. A teraz zróbmy stanięcie na piętach i dociągnięcie palców do piszczeli. I zobaczcie, kręgosłup mam cały czas prosty, tutaj krzesło mi pomaga, kręgosłup prosty, a ja podnoszę tylko i wyłącznie palce. I staram się dociągnąć do piszczeli czy do goleni. Ok. I teraz pełen ruch, czyli wspięcie na palce, opadnięcie na całą stopę i przejście na pięty. I znowu palce, stopa, pięta. Palce, stopa, pięta.
Jak widzicie, ja nie potrzebuję tutaj takiego przytrzymania krzesła. Mogę to robić z przytrzymaniem krzesła, mogę to robić bez. Ok. I ostatnie ćwiczenie tutaj w tej chwili na stopy, na palce. Stajemy, jedna stopa staje na palcach, druga staje na pięcie i robimy zmianę. I pokażę to. Ok, świetnie. Możemy sobie usiąść, troszeczkę rozluźnić nogi. O, rozluźniłem sobie nogi i zobaczcie, zaczynam sobie takie tupanko. Na początku na przemian stronnie i w pewnym momencie równolegle. I znowu na przemian stronnie i równolegle. Razem. I znowu na przemian stronnie i równolegle. Świetnie. Siedzimy. Oczywiście też możemy stać, jak komuś pasuje. Ręce nadgarstki, góra, nadgarstki, dół. Nadgarstki, dół, nadgarstki, góra. Dół, góra, dół, góra, dół, góra. I zmiana układu dłoni. Dociągamy jak najbliżej dłonie do siebie i jak najniżej do dołu. I jeżeli spojrzycie to na mnie, to widzicie, że przedramiona są cały czas, staram się przedramiona trzymać równolegle do podłoża, tak żeby nie poruszać tutaj stawami łokciowymi. Za chwilę do stawów łokciowych dojdziemy. Pracujemy sobie w ten oto sposób. Dociągamy. Do siebie dociągamy jak najmocniej i do dołu. Do siebie i do dołu. I jeszcze dwa powtórzenia.
Ok. Chwytamy sobie kijek od góry i obracamy w paluszkach, w palcach, obracamy 3 obroty w jedną stronę kijka, 3 obroty w drugą, 3 obroty w jedną i 3 obroty w drugą. I znowu 3 obroty w jedną i 3 obroty w drugą. Ok. Zobaczcie, trzymam sobie kijek z jednej, z drugiej strony. Możemy wstać, możemy siedzieć, mi będzie wygodniej zdecydowanie jak wstanę. I ręce idą na bok w jedną stronę i w drugą stronę. W jedną stronę i w drugą stronę. I jak widzicie, kończyny górne cały czas mam wyprostowane. Nie zginam ich w stawach łokciowych, tylko cały czas staram się je mieć wyprostowane. To samo możemy oczywiście zrobić w pozycji siedzącej. Ok. Kijek kładziemy na klatkę piersiową. Podnosimy ręce do góry i opuszczamy na łopatki. Podnosimy do góry, opuszczamy na klatkę. Podnosimy do góry, opuszczamy na łopatki. Podnosimy, opuszczamy na klatkę. Jak opuszczamy na klatkę, łopatki ściągamy jak najmocniej. Kręgosłup prosty, możemy to oczywiście wykonać w pozycji siedzącej, możemy wykonać w pozycji stojącej. Ciężko byłoby nam to wykonać w pozycji leżącej. Okej, świetnie. Poruszajmy troszeczkę stawami łokciowymi. Chwytam kijek tutaj od dołu i zginam tylko i wyłącznie stawy łokciowe. I prostuję. Zginam stawy łokciowe i prostuję. Jak widzicie, ramiona są niemal przyklejone do tułowia. Nie poruszam ramionami, tylko prostuję stawy łokciowe i zginam, tak jak teraz mam zgięte, i do wyprostu. Zginam, prostuję. Zginam i prostuję.
Kręgosłup prosty i delikatna modyfikacja. Chwytam nachwytem i też do dołu i do góry. Prostuję ramiona, prostuję ręce w stawach łokciowych i zginam. Prostuję i zginam. Ok, trzymam kijek z przodu, za chwilę też będę trzymał go z tyłu. Podnoszę ramiona i opuszczam. Podnoszę barki i ramiona i opuszczam. Podnoszę i opuszczam. Tylko nie garbcie się, nie pochylajcie do przodu, tylko pracujemy ramionami. I to samo ćwiczenie, tylko i wyłącznie podnoszę barki i ramiona i do góry, i do dołu. I do góry, i do dołu. I do góry, i do dołu. Świetnie. Kijek wzdłuż kręgosłupa. Zachowuję tą samą odległość tutaj między dłońmi i staram się podnieść jak najwyżej rękę do góry. I druga dłoń, która jest na dole, teraz ściąga jak najniżej tą, która była na górze. Czyli jest podniesienie do góry jak najwyżej i opuszczamy jak najniżej ta dłoń tutaj. I znowu do góry i do dołu. I do góry i do dołu. Ok. Uwaga, zmiana układu dłoni. Tylko nie zgubcie gdzieś kija po drodze. Często się zdarza, że jak gdzieś przekładamy rękę, to później jest kłopot ze znalezieniem kija. On tu cały czas jest i czeka na Was. Uwaga! Do dołu i do góry. I do dołu i do góry. Zapewne część z Was zwróciła uwagę na to, że jedną rękę możemy podnieść trochę wyżej, a drugą nie tak wysoko. Podejrzewam, że w jednej kończynie górnej mamy bardziej wyrobione mięśnie, jest bardziej jedna z kończyn mobilna, a druga troszeczkę mniej. Ok, świetnie. O! Siadamy sobie na krześle i kijek na chwilę odkładam i podnoszę sobie nogę, palce do przodu jak najdalej i też pracuję tylko i wyłącznie stawem kolanowym. Palce do przodu i pracuję stawem kolanowym. Uda, staramy się nie ruszać udami za bardzo, ale za to mięśnie ud nam pracują. Wyprost nogi, chwila zatrzymania, wytrzymajcie w takiej pozycji z prostą nogą i z palcami skierowanymi do przodu i powrót. I znowu. I ostatni raz jedna noga i ostatni raz druga noga. Świetnie. Ok. Kolejne ćwiczenie. Kijek nad głowę i to samo możemy zrobić zarówno na krześle i delikatnie, uwaga, delikatnie się pochylamy na jedną ze stron, prostujemy i delikatnie na drugą ze stron i prostujemy. I na jedną stronę się troszeczkę wyciągamy, rozciągamy. Nie odrywajcie tutaj pośladków od krzesła. To samo ćwiczenie możemy wykonać w pozycji stojącej. Stopy na szerokość bioder, stopy przed siebie i staramy się zgiąć kręgosłup tutaj na bok. Raz na jeden bok, raz na drugi bok. Świetnie. Odłóżmy kija na chwilę, może się napijmy. 15 minut ćwiczeń. To chyba możemy się napić czegoś. Starajcie się nie zapomnieć o napojach, o uzupełnieniu płynów.
Stoję przodem do oparcia i słuchajcie, podnoszę jak najwyżej nogę, tak? Jak najwyżej nogę sobie podnoszę. Nawet sobie chciałem pomóc dłonią. Raz jedna noga, raz druga. Staramy się trzymać kręgosłup prosty i wysoko kolano. Raz jedna noga, raz druga noga. Stanę do Was przodem. Świetnie. Troszeczkę dzisiaj skupiliśmy się na nogach, na kończynach dolnych, kończynach górnych i obręczy barkowej. A teraz popracujmy trochę szyją na prawo i na lewo. Porozglądajmy się. Tylko pracuję odcinek szyjny kręgosłupa. I uchem do barku. I staramy się dotknąć brodą do mosteczka, tylko nie otwieramy ust. Nie robimy czegoś takiego, bo to brzydko wygląda. I delikatnie do tyłu. Do przodu, do mosteczka i delikatnie do tyłu. Pamiętajcie, nie pracujemy głową w pełnym zakresie do tyłu, bo to się może troszeczkę źle skończyć. Czyli do tyłu delikatnie i brodą do mosteczka. Ok. I jeszcze głowa w pozycji bocznej. Staramy się dotknąć brodą do jednego z barków. Szuramy po klatce piersiowej i przechodzimy do drugiego z barków. Nie podnosimy barków, nie podnosimy ramion, tylko pracujemy kręgosłupem na odcinku szyjnym. Osoby, które miały kontuzję, uraz, schorzenie, miały jakiś wypadek i te kręgi szyjne są w słabym stanie, ostrożnie albo w ogóle niech nie wykonują tych ćwiczeń.
Ok, świetnie. Oj, oj, oj. Siadamy sobie na krześle. Oczywiście te ćwiczenia, które przed chwilą wykonywaliśmy na kręgi szyjne, możemy wykonać na krześle. Siadamy na krześle i boczkiem siądę. Zobaczcie, siedzę na samym skraju. Tutaj mam kąt prosty i przesuwam miednicę do przodu i staram się jak najdalej do tyłu. I do przodu miednica idzie i staram się miednicę jak najdalej do tyłu. Jak najbardziej do przodu wypycham miednicę i do tyłu. Na krześle będzie to, ten zakres ruchu będzie mniejszy, gdybyśmy stanęli albo robili to na piłce dłużej, byłoby dużo efektywniej, natomiast wykorzystujemy to, co mamy, czyli krzesło, i przesuwamy miednicę do przodu jak najdalej i do tyłu jak najdalej. Świetnie. Weźmy kijek i uwaga, poobracajmy kijkiem dookoła. Jeszcze trochę stawy promieniowo-nadgarstkowe uruchomimy i w drugą stronę ta sama. I znowu w jedną stronę i w drugą stronę. I jeszcze raz w jedną stronę i w drugą stronę. Świetnie. Kładziemy sobie kijek i staramy się popracować palcami. Wypychamy kijek do przodu i przyciągamy do siebie. Wypychamy, oho, tak wypchnąłem, że aż mi uciekł. Przyciągamy do siebie i wypychamy do przodu. Przyciągamy do siebie i do przodu. Uważamy, żeby nam kijek nie uciekł. Do siebie, ściągamy tutaj palce. Oho, i wypychamy kijek do przodu. Uważamy, żeby nam nie uciekł. Do siebie i do przodu. Do siebie i do przodu.
I teraz postarajmy się zrobić to na przemian. Stronnie, będzie trudno. Jedna noga się tutaj, o, druga się prostuje i... A, dobra. Obydwie stopy naraz. Dobrze. Pięknie. Kijek trzymamy w dłoni. Odwodzimy raz jedną rękę na bok, raz drugą. Raz jedna idzie do tyłu, raz druga. Oczywiście w pozycji stojącej też możemy to ćwiczenie wykonać. Jak widzicie, klatka piersiowa, kręgosłup cały czas jest w pozycji. Staram się trzymać nieruchomo. Pracuję tylko i wyłącznie stawami tutaj ramiennymi i kończynami górnymi. Jeszcze dwa razy. Ok. Kładziemy kijek z tyłu na pośladki i podnosimy jak najwyżej. I opuszczamy. Podnosimy, opuszczamy. Podnosimy, opuszczamy. Dzisiaj takie absolutnie lightowe te zajęcia, tak żebyśmy się, mówię, nie za bardzo spocili, ale przynajmniej żebyśmy się rozruszali. I za chwilę pokażę Wam ćwiczenie, którego w ogóle jeszcze chyba nie pokazywałem tutaj na naszych filmach, na naszych zajęciach online. Ale wyjątkowo dzisiaj będzie pasowało to ćwiczenie do tego zestawu. Ale to za chwilkę. Dobrze. Siadamy sobie na krześle. Wystawiamy jedną nogę i zobaczcie. Przykładam kijek tutaj w okolice kolana. I sobie dociągam kijek po udzie. Naciskam na kijek i dociągam po udzie do siebie. Przenoszę w powietrzu i znowu dociągam. Przenoszę w powietrzu i znowu dociągam. I przy pomocy kijka i krzesła wykonuję sobie automasaż. Automasaż tutaj mięśni ud, tak, z przodu. I Tylko pamiętajcie, żeby uda były rozluźnione. I zobaczcie, wystarczy, że zmienię nieco układ tego układ i mogę wymasować sobie całe udo właściwie z każdej strony. Tak? I ciągnę kijek tutaj do siebie. Od kolana zasada jest taka, że idziemy z masażem od dołu do góry w kierunku serca. I jeszcze tutaj, jak widzicie, też na boku, czyli masowanie i sobie wymasowaliśmy jedną stronę. Możemy sobie oczywiście wymasować drugą stronę, natomiast pokażę jeszcze jedną rzecz. Jeżeli będziemy mieli, będzie trudno, ale jeżeli będziemy mieli, to również możemy dolną stronę wymasować, tylko pamiętajcie, że noga ma być rozluźniona, tak? I sobie możemy wymasować udo. Jak skończymy zajęcia, nie chcę tracić za bardzo czasu, jak skończymy zajęcia, to oczywiście wymasujcie sobie drugą stronę. A druga rzecz z kijkiem i z automasażem. Zobaczcie, kijek idzie do tyłu i przesuwam go po pośladkach i przy okazji masuję sobie pośladki. Czyli jest do góry i dociągam do nerek, do końca tutaj odcinka krzyżowego i początku lędźwiowego i sobie masuję pośladki, tak? I mogę sobie masować obydwa naraz, a mogę też skupić się na jednym. I też tutaj troszeczkę przechodzę na bok i masuję sobie pośladek z jednej strony. Masuję obydwa pośladki i masuję drugi pośladek, tak? To sobie możecie taki właśnie automasaż przy pomocy kijka wykonać. Świetnie. Jak ktoś... No tak, no to jest... Tutaj mamy udo wymasowane, mamy wymasowany pośladek. Czego chcieć więcej? Okej. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy to będzie koniec zajęć. A tak jak mówię, nie zawsze musi być bardzo mocno, bardzo ostro, bardzo jakoś tak intensywnie. Dzisiaj było wyjątkowo spokojnie, wyjątkowo lajtowo, ale taka pogoda właśnie szaro-bura. Zapraszamy na kolejne zajęcia z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Do zobaczenia.